Witam wszystkich serdecznie w kolejnym komentarzu poświęconym sytuacji na krajowym i światowym rynku paliw. Aktualnie mamy bardzo dobre wiadomości dla kierowców. Spadki cen paliw na krajowym rynku paliw nabierają tempa. Wszystko wskazuje na to, że już niedługo poniżej poziomu pięciu złotych spadną średnie ceny oleju napędowego. Obecnie w kraju benzyna jest najtańsza od marca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Co więcej, najprawdopodobniej to nie koniec obniżek. Jest miejsce na średni spadek cen benzyny i diesla w kolejnym tygodniu, być może dwóch, o dziesięć piętnaście groszy na litrze. Oczywiście spadek cen paliw w kraju to bezpośrednio efekt sytuacji na rynku ropy naftowej. Ceny ropy naftowej od początku roku spadły już blisko dwadzieścia pięć procent. Ropa Brent w tej chwili kosztuje około pięćdziesiąt dwa dolary za baryłkę. Spadek cen ropy to oczywiście efekt pandemii koronawirusa, która wraz z sezonowo niższym okresem zapotrzebowania spowodowała spadek, znaczy spadek konsumpcji paliw. Pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego roku zakończymy ujemnym tempem wzrostu konsumpcji. Taka sytuacja będzie miała miejsce po raz pierwszy od ponad dziesięciu lat. Rynek ropy naftowej bardzo negatywnie wycenia wpływ koronawirusa na realną sferę gospodarki i na światowy popyt na ropę. Z tego względu mamy tak duży spadek cen ropy naftowej. W krótkim okresie z ważniejszych wydarzeń dla rynku ropy naftowej i dla cen paliw będzie oczywiście przyszłotygodniowe spotkanie OPEC. Z jednej strony jest szansa, aby ono ustabilizowało w pewien sposób rynek ropy naftowej, natomiast jeżeli nie będziemy mieli wyraźnych efektów cofania się epidemii koronawirusa, a OPEC nie zdoła osiągnąć jakiegoś porozumienia w kwestii wspólnej polityki podażowej, to niestety spadki cen ropy mogą być kontynuowane.